Dzień dobry Państwu, Piotr Paciorek, Salon24.pl. Witam i zapraszam na kolejne spotkanie z cyklu Wypalenie zawodowe na celowniku. Dziś moim gościem jest pan Marcin Świerc, biegacz długodystansowy, ultramaratończyk, wielokrotny medalista imprez międzynarodowych. Dzień dobry, panie Marcinie, witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Panie Marcinie, czy sporo czasu poświęcamy wypaleniu zawodowemu w tej chwili? Czy istnieje coś takiego jak wypalenie zawodowe u sportowców?
Zawód sportowiec, zawód sportowca to <laughs> każdy inny sport, każdy inny zawód.
Zawodowców.
Także i tutaj też się zdarza wypalenie. Jeśli to się robi długo, bardzo długo, to rzeczywiście można się troszkę zniechęcić, stracić motywację, ale myślę, że też się z tego da wyjść. Feniks odradzał się z popiołów. Czasami trzeba się po prostu wypalić, żeby odrodzić się na nowo.
Po raz pierwszy chyba mogę utożsamiać się z historią, ponieważ powiem tak, przez wiele lat amatorsko zajmowałem się, biegałem, tak jak pan, zresztą <laughs> biegaliśmy razem kilka zawodów, pan jako elita, ja tam z tyłu jako żuczek, biegacz. Biegałem, kochałem to, biegałem po górach, robiłem długie dystanse. W pewnym momencie po prostu przestałem odczuwać przyjemność z tego powodu, przestałem czuć chęć do treningów, coś się zmieniło. Wydaje mi się, że padłem właśnie taką ofiarą wypalenia sportowego, zawodowego. Co mogło pójść nie tak w moim treningu, w moim przygotowaniu mentalnym, co mogłem zrobić według pana innego? Pytam się pana jako zawodnika, ale również pytam się jako trenera, bo wiem, że jest pan trenerem i opiekunem wielu zawodników w Polsce.
Oczywiście, ja myślę, że to było po prostu klasyczne przetrenowanie. Może czegoś po prostu było za dużo, za mocno, zabrakło odpoczynku, regeneracji, która jest po prostu bardzo ważna w sporcie. To jest ważniejsze, szczerze mówiąc, niż sam trening. Po takim można wrócić do sportu, <laughs> polecam. Albo też właśnie trzeba wrócić z dobrym planem treningowym, czy słuchamy własnego organizmu, zrobić regularne badania, to też jest bardzo istotne. Ciało potrzebuje odpoczynku, może i psychika, i pewnie już wcześniej dawało to jakieś oznaki, że po prostu trzeba było przerwy troszkę i więcej może regeneracji. Często jesteśmy właśnie tak zapatrzeni w swoje cele i czy plany treningowe, że po prostu nie słuchamy własnego organizmu i to właśnie on wysyła nam wcześniej właśnie znaki ostrzegawcze. No, druga kwestia to właśnie też trener.
Takie wypalenie, przetrenowanie to właśnie można łatwo wyłapać z trenerem, po prostu i mieć kogoś takiego powiernika, któremu możemy zaufać, który po prostu wie, jaką drogą pójdziemy. Mamy obrany jakiś cel długofalowy i to też na pewno taka osoba potrafi pomóc. Także słuchać specjalistów, na pewno pierwsze badania, lekarz, później właśnie może trener i bawić się tym sportem, bo to powinno być po prostu zabawa i te bieganie powinno być trochę sportem na całe życie, a nie tylko epizod.
Jakie rady można dać? No to już pan kilka wspomniał, ale mówiąc o takim klasycznym wypaleniu zawodowym, właśnie często radą jest, słyszymy taką radę, idź pobiegaj, zwiększ aktywność fizyczną. Oczywiście to są świetne rady, które działają dla ludzi, którzy pracują, no, prowadzą niestuprocentowo sportowy tryb życia. Natomiast trudno jest chyba sportowcowi, profesjonaliście, zawodowcowi powiedzieć, poszukaj innej pasji, zmień swoje zainteresowania. Sport dla was wypełnia 100% życia. Ciężko tak z dnia na dzień po prostu przestawić się na inną pracę, na inne zagadnienia. Co tutaj może być dla was jakąś pomocą, kotwicą, która was wyciągnie? Nie wiem, praca z psychologiem sportowym, zgrupowanie, bieganie w grupie.
Myślę, że to kilka rzeczy ma wpływ. Na pewno jest taki okres, który się nazywa roztrenowanie, czyli to jest po prostu odpoczynek od tego sportu.
Po sezonie, tak.
Po sezonie po prostu odpoczywamy te 4 tygodnie, 6 tygodni aktywnie, ale właśnie robimy inne sporty. Ja uwielbiam rower, ostatnio właśnie gravel, <laughs> zakochałem się w gravelu i po prostu to jest rewelacja szusować po lesie, właśnie samemu i w ciszy i trochę właśnie inny sport, to jest pierwsza rzecz i roztrenowanie. Kolejna rzecz na pewno jest psycholog, to też jest ważna rzecz. Ja też w sumie ostatnie 2 lata rzeczywiście były bardzo ciężkie i pandemia, myślę, że też ludzi dołowała i nie pomagała, kiedy byliśmy wszyscy zamknięci w domach, a sportowcy no, i takie osoby aktywne jak ja, no to świeże powietrze, las, no to dla nas to jest całe życie. Także też trochę przez ostatnie 2 lata na pewno mogliśmy wpaść.
Etap zamknięcia lasów, prawda? Był etap nawet zamknięcia lasów.
No niestety, no. <laughs> Ale właśnie tu się powinno teraz, zwłaszcza w społeczeństwie pokazywać, że właśnie aktywność fizyczna to jest właśnie dla tych ludzi właśnie, którzy pracują w normalnej pracy i pokazywać, że ta aktywność sportowa jest właśnie fajna i można coś dla siebie zrobić. A sportowcy, co jeszcze? Psycholog, tak, myślę, że ja też nawet niedawno zacząłem współpracę z psychologiem, myślę, że nigdy tego nie potrzebowałem, nie czułem tego, ale jednak właśnie ostatni okres też w sumie miałem wypadek, który no trochę mnie spowolnił i musiałem wrócić powiedzmy na swoje właściwe tory. Też praca z takim psychologiem jest świetna. Znaleźć trenera, który też myślę, że też po części pełni rolę takiego psychologa i można mu się po prostu zwierzyć i iść dobrą drogą po prostu też, żeby ten plan treningowy był dostosowany do naszych indywidualnych potrzeb, żeby ten plan treningowy budował nasze plusy i też szukał może naszych takich niuansów, które możemy poprawić, więc ja na przykład w tym sezonie zacząłem budować też trochę taki swój zespół i też trochę działam teraz z fizjologiem, z psychologiem i po prostu powoli buduję sobie taki zespół ludzi, na których mogę polegać.
To jest bardzo ważne, czuć siłę zespołu wokół siebie, bo no pan to wie lepiej niż ja, ale samotność długodystansowca to nie jest tylko taki frazes, o którym się mówi, to jest coś, co rzeczywiście każdy z biegaczy, czy zawodowiec, czy amator odczuwa. Panie Marcinie, a jak jest z przejściem na sportową emeryturę u profesjonalistów? No, to jeszcze przed panem, natomiast jak sobie radzi zawodowiec ze spadkiem takiej startowej adrenaliny? Co tutaj może pomóc pana koledzy? No, znamy, Adam Kszczot właśnie ogłosił swoje odejście na sportową emeryturę. Pójdzie w trenerkę. Jakie mają opcje sportowcy w Polsce?
No to wszystko zależy, jakie sobie po prostu zawodnik przygotuje miękkie lądowanie. Mówi się, że sportowiec umiera dwa razy właśnie, <laughs> że właśnie po karierze jest pierwszy dołek i no wiadomo, <laughs> wszyscy później.
Mhm. Tak.
Ale ja myślę, że to wszystko zależy od pracy, jaką się włoży, jaką budowanie swojej marki osobistej. Ja myślę, że nawet Adam Kszczot, który karierę kończy, to na pewno sobie poradzi. Świetny przez tyle lat pokazywał, jak trenuje, jak współpracuje ze swoim sztabem. Słynny profesor Kszczot, który no myślę, że po prostu to się sprawdzi i po prostu budował swoją markę osobistą, którą będzie mógł odcinać kupony właśnie po karierze. Także to już trzeba o tym myśleć, oczywiście. To już trzeba w czasie kariery myśleć. Ja dlatego też skończyłem studia, skończyłem właśnie wychowanie fizyczne, jestem trenerem lekkiej atletyki i w tym kierunku na pewno pójdę. I czy ja pójdę na emeryturę? Zawsze byłem, <laughs> jestem i będę biegaczem, także ja się jeszcze nigdzie nie wybieram. Oczywiście no, Adrenalina jest ważna, ale myślę, że też już sam prowadzę zawodników, prowadziłem zawodniczki, które były medalistkami Mistrzostw Polski, także to też dla mnie już jest adrenalina i sukces. Cieszę się, że teraz za chwilę wyjeżdżam też na obóz ze swoimi zawodnikami, z którymi trenuję i są za chwilę Mistrzostwa Polski, też pretendenci są do medali, więc ja się cieszę, że powoli buduję ten swój Marcin Świerc Team, który jest za mną i myślę, że emerytura to jeszcze, myślę, że będę biegał do śmierci.
Dobrze to słyszeć, panie Marcinie. Wspomniał pan o odcinaniu kuponów. Wydaje mi się, że pewne predyspozycje, pewne wartości, szczególnie długodystansowców, ale w ogóle sportowców, profesjonalistów, czyli hard ducha, siłę wewnętrzną, motywację, dostrzegają również jakby nie tylko społeczeństwo, nie tylko komentatorzy, kibice, ale również na przykład biznes. Wielu z was w czasie kariery albo po właśnie zawieszeniu butów na kołku zostaje coachami, ale takimi coachami mentalnymi, mówcami motywacyjnymi. Coś w tym jest. Ja wiem, chyba pan również ma taki epizod w swoim CV, prawda?
Tak, no zdarzało mi się. Współpracuję z różnymi markami i zdarza mi się po prostu robienie takich treningów otwartych, spotkań właśnie z biegaczami, ale też mam zawodników, amatorów, którzy są też właśnie szefami firm, menadżerami w dużych firmach i lekarzami bardzo wysoko. I oni dzięki bieganiu właśnie mają te swoje czas na wyciszenie i są lepiej zorganizowani w pracy. Im to pomaga. Także ja uważam, że dobry pracownik wie, ile to pracy wszystko kosztuje, wie, jaki jest cel w firmie, wie, ile trzeba poświęcić. Myślę, że jeśli biegacz jest tak samo zaangażowany w swoją pracę, to jak w bieganie, to naprawdę to firma ma ogromny zysk z takiego pracownika i tylko się właśnie cieszyć, że pracownicy mogą się też rozwijać powiedzmy w tej pasji swojej, nie? Więc praca, pasja, oni to na pewno wszystko łączą. Wszystkie te elementy właśnie <laughs> zawsze dopnie do końca, tak samo jak <laughs> zawsze dobiegnie do mety, także myślę, że to się wszystko łączy, także biegacz to jest bardzo dobry pracownik.
Dokładnie. A jak wspomniał pan o jeździe na rowerze, o budowaniu zespołu, czy są jeszcze jakieś inne triki, które pozwalają panu na ciągłą, pełną motywację w swojej profesji, w swoim zawodzie, czyli w profesjonalnym sporcie, bieganiu?
No, motywacja jest nam na pewno niezbędna, ona przede wszystkim w naszym lub mniejszym stopniu towarzyszy każdemu. Każde są takie dni też, kiedy się nie chce wstać z łóżka i iść do pracy, a nie jest tak, że jestem 100% zmotywowany, tylko też się zdarzają takie dni, kiedy po prostu muszę odhaczyć ten trening, ale to jest właśnie tak jak w pracy, no, trzeba zrobić swoje, wykonać ten zaplanowany trening i ta motywacja to jest mrówcza praca, szczerze mówiąc, tak jak w każdej dziedzinie życia. Mrówcza praca, która później właśnie procentuje na tych właśnie zawodach. Także i ja się cieszę właśnie, jeśli są jakieś fajne zawody, gdzie mogę pojechać i rywalizować z najlepszymi, to dla mnie to jest nagroda za ten ciężki trud, który się właśnie przez te kilka miesięcy buduje. Także ten cel właśnie mieć obrany na sezon, kilka celów takich pośrednich i cieszyć się właśnie z realizacji, no bo dzisiaj jest na przykład piękna pogoda. Myślę, że to też mobilizuje takie poranki, wschody słońca, zachody słońca w górach. Myślę, że też świetnie działają.
O pięknej pogodzie, o wiosennych startach. Czy może pan nam zdradzić, gdzie będzie można pana zobaczyć w Polsce i za granicą, w jakich imprezach górskich i nie tylko może górskich planuje pan wystąpić w tym roku?
Tak, sezon powolutku się zaczyna. Teraz właśnie wyjeżdżam na obóz treningowy ze swoimi zawodnikami na Teneryfę. Na wysokości 1500-1800 metrów mamy bazę. Tam trenujemy 6 tygodni. Wracam i szczerze mówiąc pierwszym startem, który się odbędzie, są biegi w Szczawnicy. Odbywają się tam Mistrzostwa Polski na długim dystansie. 23 kwietnia, gdzie bronię złotego medalu, który zdobyłem rok wcześniej.
Jaki to jest dystans? Na którym dystansie?
Długi dystans, to jest dystans maratonu, prechyba, czyli 42, prawie 43 kilometry.
Mhm.
Także rzeczywiście to będzie taki pierwszy możliwość ścigania się w kraju. A później, szczerze mówiąc, trochę zobaczymy. W maju coś chciałbym zrobić, ale zobaczymy, na co warunki pozwolą, albo solidnie trenować. A później czerwiec, lipiec wyjeżdżam w Alpy, gdzie trenuję właśnie w Chamonix pod Maraton du Mont Blanc, tam na dystansie 90 km wystartuję. To jest koniec czerwca. No i w sierpniu taki główny cel, 26 sierpnia UTMB, 170 km i 10 tysięcy metrów przewyższenia. Chcę wrócić na trasę. Trochę w tym roku mniej startów, chcę się lepiej przygotować, skupić się też na rodzinie, bo <laughs> też 9-miesięczny teraz Aleksander również zabiera sporo czasu, ale też daje dużo frajdy.
Dzieci są ogromną motywacją, nie tylko dla biegaczy, ale rzeczywiście wizja dziecka spotkanego na mecie. Wierzę, że
Tak, i biegnięcie z nim na metę, także to jest, szczerze mówiąc, trochę mój cel w tym roku, żeby razem wbiec na metę.
dokładnie. No, to jest świetne.
Tak.
Mam nadzieję, że też kiedyś mi się uda. Powoli wracam do sportu, więc być może pamiętam kiedyś właśnie w Szczawnicy biegł pan po złoto na dystansie maratonu. Ja się tam gdzieś męczyłem na Niepokornym Mnichu, dystans blisko 100 kilometrów i pamiętam, jak właśnie elita maratońska, czyli pan i reszta zawodników, pan był pierwszy. No, brała mnie pod górę. Nie chce pan wiedzieć, jakie myśli.
Mam nadzieję, że chociaż powiedziałem dzień dobry. <laughs>
Nie, to my, małe żuczki, zawsze mówimy cześć, cześć, a wy lecicie po prostu sapiąc do przodu, ale to jest coś, co będę pamiętał przez długie lata i naprawdę no, świetny, świetny moment i też motywacyjny, bo przecież nie dam się wziąć Świercowi na górce, prawda? <laughs>
Tak, dokładnie, także ja myślę, że również się motywujemy. Ja też jak mijam zawodników z innych dystansów, no to jest świetna motywacja, żeby się właśnie spotkać w tych górach, no bo przede wszystkim jesteśmy właśnie samotnikami, ale jak już są inni kibice czy właśnie zawodnicy, to jest super się zobaczyć.
W ogóle uliczne, długodystansowe, górskie są niesamowite też z tego powodu, że amatorzy tacy jak ja mają okazję wystartować. Może nie ścigać się, bo nie dogonimy zawodowców, ale startować z tej samej linii co zawodowcy, co po prostu gwiazdy światowego formatu. Panie Marcinie, bardzo panu dziękuję za czas poświęcony nam dzisiaj. Dziękuję za tą rozmowę, za rozmowę o pasji, o motywacji, o tym, że dla niektórych bieganie to też jest praca, to też jest w innym trochę zakresie niż 9:00, 17, ale to też jest praca, do której trzeba wstać, w której trzeba znaleźć swoją motywację, żeby dążyć do upragnionego celu. To też jest praca, w której można się wypalić, ale są na to sposoby. Mam nadzieję, że nie tylko biegacze z naszej rozmowy coś wyciągną dla siebie. I panie Marcinie, do zobaczenia, mam nadzieję, gdzieś tam na szlaku.
Tak jest. Trzymam za wszystkich kciuki, dużo motywacji, no i do zobaczenia właśnie na szlaku.
Bardzo dziękuję panu. Naszym gościem był Marcin Świerc. Dziękuję, kłaniam się.